Cześć Gosia.
Cześć.
<laughs> Przyszłaś dzisiaj na metamorfozę, więc zaczniemy od jakichś zmian. Może powiesz mi, co masz w szafie i co byś chciała w niej zmienić.
W szafie mam całą masę czarnych rzeczy, których nie cierpię, nie lubię tego koloru, ale zawsze jak chodzę do sklepu, to kupuję coś czarnego.
Mhm. Zacznijmy od tego, że jesteś typem kolorystycznym lata. Wszystkie odcienie fioletu. Jest to czerwony truskawkowy. Unikasz kolorów fluo, intensywnych. Dzisiaj zaproponuję Ci pierwszą stylizację, która ma w sobie czarny. Natomiast są to takie maziaki i na wieczór myślę, że, że będziesz w tym się dobrze prezentować.
Mhm.
Klasyczne buty w kolorze beżowym. I jak w nowym outficie się czujesz?
A, dziwnie, średnio wygodnie w szpilkach, bo preferuję wygodę, ale tak na pewno bardziej kobieco.
Wiadomo. Masz sylwetkę Y, więc ten dół, który tutaj nam się tak rozchodzi, też trochę poszerza biodra, zatem takie maziaki też temu służą, więc wtedy wyglądasz bardziej proporcjonalnie, bo jest podkreślona talia, są troszkę szersze biodra i wtedy ramiona już są ukryte.
Randki trzydziestolatków są dużo fajniejsze i dużo bardziej ekscytujące niż randki dwudziestolatków. Niezależnie od tego, czy mamy lat trzydzieści czy trzydzieści dziewięć, zachęcam kobiety do tego, żeby eksponowały swoje wdzięki. Ważne jest tylko to, żeby nie dać się zamknąć w schematach. Skoro ja już przekroczyłam pewien próg, to już pewnych rzeczy zrobić nie mogę. Moim zdaniem to jest piękny wiek i można zrobić absolutnie wszystko.
Druga przemiana. Żakiet lniany, więc na lato idealny.
Mhm.
Granatowe spodnie typu pumpy. Znowu szpilki.
Boże, jak wy możecie w tym chodzić?
No i jak się czujesz w tej drugiej, nowej odsłonie?
O wiele, wiele lepiej.
Mhm.
Jakoś tak czuję, że bardziej to do mnie pasuje.
Wydaje mi się, że najfajniejsze jest połączenie różowego z granatowymi spodniami. To jest takie energetyzujące i myślę, że też do, do Twojej osobowości pasuje.
Odważne dość.
Zero czarnego w szafie. Wpadnę do Ciebie do szafy i sprawdzę, czy wszystko wyrzuciłaś.
Dobrze, postaram się.